Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota tygodniowego. Sprawdzimy, jaki będzie tydzień do 26 lutego dla wszystkich znaków zodiaku. Najpierw zaczniemy od osób spod znaku barana. Baran. Co się może wydarzyć od 20 do 26 lutego? Co się może wydarzyć od 20 do 26 lutego dla osób spod znaku barana? Baran, tydzień do 26 lutego. No tutaj karty pokazują jakieś kwestie powiązane z pieniędzmi. Mam wrażenie, że możecie otrzymać jakąś taką propozycję zarobienia w nielegalny sposób pieniędzy. To będzie coś nowego, to będzie coś, o czym wy nigdy tak jakbyście nigdy w życiu o tym nie pomyśleli, w jaki sposób, w inny sposób, bo karta głupca pokazuje coś całkowicie nowego, nieznanego, w jaki inny sposób możecie zarobić pieniądze, możecie uzyskać coś materialnego. A tutaj karty też mogą, że tak powiem, przestrzegać właśnie, żeby osoby spod znaku barana w tym tygodniu od 20 do 26 lutego, żeby za bardzo nie szastały pieniędzmi, jeżeli chodzi o jakieś używki, <clears throat> o jakieś takie kwestie powiązane z dogadzaniem sobie, żebyście też nie wydawali zbyt wiele pieniędzy na coś całkowicie nowego. Tutaj też mogą karty pokazywać, na przykład jeżeli niektórzy z Was mają dzieci, że w przyszłym tygodniu możecie się spodziewać na przykład większych wydatków, jeżeli na przykład chodzi o chorobę dziecka, jakieś stany zapalne w organizmie dziecka. Karty też mogą tu symbolizować Wasze zwierzaki, bo tutaj na karcie tego głupca macie kartę, na karcie macie kota, tak więc też karty mogą mówić o jakichś stanach zapalnych Waszych zwierząt, gdzie przyjdzie Wam trochę pieniędzy wyłożyć właśnie na tego typu sprawy. Ogólnie karty dla osób spod znaku barana symbolizują, że w przyszłym tygodniu będziecie w takich sytuacjach, których się nie spodziewacie, które w pewien sposób mogą zostać odebrane przez otoczenie jako coś destrukcyjnego, jako coś no niezbyt etycznego, dzięki czemu albo właśnie jesteście w stanie otrzymać jakieś korzyści finansowe lub też po prostu będziecie zmuszeni do tego, żeby wydać trochę więcej pieniędzy. To teraz osoby spod znaku byka. Zobaczymy, jaki dla Was może być ten przyszły tydzień. Byk, tydzień do 26 lutego. Co się może wydarzyć u osób spod znaku byka? Byk, tydzień do 26 lutego. Co się może wydarzyć? Jaki może być ten tydzień dla osób spod znaku byka?
No tutaj karty pokazują też jakieś takie większe pieniądze, większe inwestycje, jeżeli chodzi albo o kwestie powiązane z dziećmi, albo kwestie powiązane z jakąś starszą osobą, z matką, z babką, z waszą partnerką. Tutaj karty mówią o na przykład jakimś takim ważnym wspólnym wyjeździe, o planowaniu wspólnej przyszłości, na to, że już teraz inwestujecie w coś, co wierzycie, w coś, co jest dla Was właśnie takim spełnieniem marzeń. Tutaj karty też mogą mówić o tym, że będziecie właśnie więcej inwestować w Waszą rodzinę, właśnie tak jak już powiedziałam, w jakiś tutaj wyjazd. Kwestie finansowe no ewidentnie będą najważniejsze, jeżeli chodzi o ten przyszły tydzień do 26 lutego. Tutaj karty też mogą mówić o tym, że na przykład będziecie chcieli w kogoś inwestować. Mogą być też takie sytuacje, że jeżeli na przykład jesteście osobami stanu wolnego, ktoś może Wam tutaj właśnie zaproponować, że w pewien sposób będziecie wynagradzane za to, że na przykład zgodzicie się na jakiś wyjazd, że ktoś Wam coś zaproponuje, ktoś coś takiego przyszłościowego. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, tutaj też macie szansę poznać taką kobietę już do takiego stałego, poważniejszego związku. To teraz bliźnięta. Zobaczymy, czego Wy możecie się tutaj spodziewać. Bliźnięta. Tydzień do 26 <clears throat> lutego. Co się może wydarzyć u osób spod znaku bliźniąt? Bliźnięta do 26 lutego. No tutaj karty pokazują, że u Was ważną rolę odegra jakaś osoba dużo starsza, ktoś, kto ma jakiś autorytet, ktoś, kto może być powiązany z kwestiami z przeszłości, z Waszymi dziećmi, ktoś, przy kim Wy tak naprawdę czujecie, że nie możecie się tej osobie oprzeć. Tutaj karty też mogą mówić o jakichś kwestiach powiązanych właśnie z nabożeństwami religijnymi. Być może niektórzy z Was odczują jakąś taką potrzebę, żeby na przykład tutaj ochrzcić wasze dziecko, bo tutaj mi taka pierwsza myśl, że właśnie chodzi o kwestie religijne, to tutaj karty pokazują tak jakby chrzciny. Możecie uczestniczyć właśnie w takim wydarzeniu. Tutaj karty też mogą mówić, jeżeli chodzi o osoby stanu wolnego, że mogą powrócić właśnie jakieś takie dawne miłostki, dawne osoby z przeszłości, do których Wy w dalszym ciągu czujecie jakiś popęd, mimo iż te osoby na przykład na obecną chwilę mogą już być w stałych, takich poważnych relacjach. To teraz raki.
Zobaczymy, jaki dla Was będzie ten przyszły tydzień. Rak, tydzień do 26 lutego. Rak, tydzień do 26 lutego. Co się może wydarzyć u osób spod znaku raka? No tutaj karty pokazują jakąś imprezę, jakieś świętowanie. A na tej imprezie, w trakcie tej imprezy może dojść do jakiejś kłótni ze względu na to, że ktoś może tu udawać kogoś, kim tak naprawdę nie jest. Ktoś może wykazywać się takimi cechami osoby bardzo egoistycznej. Ktoś może dbać tylko i wyłącznie o swoje dobre imię. Tutaj karty mogą właśnie pokazywać, że na przykład będzie kłótnia, jakiś spór ze względu na to, że możecie się nie dogadać, możecie coś błędnie na przykład zrozumieć. Jeżeli jesteście osobami w stałych związkach, tutaj karty też mogą mówić o tym, że na przykład dowiecie się o teoretycznie jeszcze trzeciej osobie w waszej relacji. I z tego względu tutaj też mogą być w przyszłym tygodniu jakieś kłótnie i spory. W każdym bądź razie no tutaj karty ewidentnie, jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, pokazują, że w przyszłym tygodniu może dojść do jakiejś poważnej kłótni, bo tak naprawdę ktoś będzie chciał udawać kogoś, kim tak naprawdę nie jest i ta cała sytuacja może się odegrać właśnie na jakiejś imprezie podczas jakiegoś świętowania. To teraz lwy. Zobaczymy, czego mogą się spodziewać osoby spod znaku lwa. Lew, tydzień do 26 lutego. Co się może wydarzyć u osób spod znaku lwa? Lew, tydzień do 26 lutego. Co się może wydarzyć? Lew, tydzień do 26 lutego. Co się może wydarzyć? Lew do 26 lutego. No tutaj karty pokazują, że moje takie pierwsze skojarzenia, że coś możecie błędnie odebrać, coś błędnie zinterpretować, jakąś informację, która przyjdzie od Was drogą zdalną. Informacja będzie dotyczyła albo jakiejś kwestii powiązanej z osobą z daleka, z zagranicy, z jakimś wyjazdem, z tym, co się dzieje gdzieś daleko od Was, że Wy po prostu możecie całkowicie to zinterpretować. Może ktoś Wam tutaj na przykład obiecać jakiś wyjazd za granicę, może poznacie kogoś właśnie z jakiegoś dalekiego kraju. Tutaj karty pokazują, że Wy będziecie patrzeć w przyszłym tygodniu na tę kwestię właśnie przez tak zwane różowe okulary. Będziecie coś lub kogoś idealizować. Nie wszystko będzie prawdziwe, To, co usłyszycie, to, co do Was przyjdzie właśnie z daleka. Tak więc tutaj, jeżeli chodzi o kwestię osób spod znaku lwa, tutaj na pierwszym miejscu właśnie będą jakieś informacje, jakieś osoby przybywające do Was z daleka, coś, co niekoniecznie będzie prawdą. To teraz osoby spod znaku Panny. Zobaczymy, <clears throat> jaki dla Was może być ten przyszły tydzień. Panna, tydzień do 26 lutego. Co się może wydarzyć u osób spod znaku Panny? Panna, tydzień do 26 lutego. Co się może wydarzyć? No tutaj karty pokazują, że na początku tygodnia mogą być takie sytuacje, w których na przykład coś Was przerośnie, jakaś sytuacja. Coś może być droższe niż zakładaliście. Te karty pokazują, żeby zachować taki umiar. Dzięki temu jesteście w stanie tak jakby ruszyć do przodu. Może czekać Was właśnie jakiś wyjazd. Jeżeli na przykład chodzi o jakieś kwestie dokształcania się, jakieś kursy, szkolenia. Tutaj karty pokazują, żeby jeżeli na przykład będziecie chcieli się zapisać na tego typu sprawy, to tutaj karty ewidentnie pokazują, że najpierw musicie tak jakby na spokojnie wszystko rozważyć, podchodzić do tego z głową i dopiero wtedy macie szansę otrzymać to coś, na czym Wam bardzo zależy. Jeżeli w coś inwestujecie, to nagle tutaj karty pokazują, że to coś ruszy tak jakby z kopyta, wreszcie zacznie się coś dziać. Tutaj karty też mogą mówić na przykład o pewnych kwestiach, jeżeli chodzi o kupno na przykład jakiegoś środku transportu. To tutaj też karty mogą pokazywać, że najpierw możecie mieć jakąś propozycję, ale będzie ponad Wasz budżet, żeby to na spokojnie przeczekać, znaleźć właśnie tak jakby jakiś kompromis i dopiero wtedy macie szansę zrealizować swoje marzenie, swój plan o kupnie idealnego pojazdu, lub to też jako ostrzeżenie te karty też pokazują, żeby właśnie w przyszłym tygodniu uważać na zbytnią prędkość, bo może tu się przytrafić jakiś mandacik. Tak więc tutaj też osoby spod znaku Panny powinny uważać, jeżeli chodzi o tego typu kwestie. To teraz z wagi. Zobaczymy, co tutaj u Was. <clears throat> Waga, tydzień do 26 lutego. Waga, tydzień do 26 lutego. Co się może wydarzyć? Waga, tydzień do 26 lutego. Co się może wydarzyć?
No tutaj karty pokazują tak jakby dla osób spod znaku wagi w pierwszym tygodniu najważniejsze były kwestie powiązane z życiem zawodowym. Możecie otrzymać jakąś propozycję dodatkowego źródła dochodu, tylko Wy od tego odchodzicie i wybieracie coś takiego konkretnego, coś takiego stałego, stabilnego. Jeżeli na przykład szukacie pracy, to jest to bardzo dobry tydzień, żeby właśnie bardziej się skupić na tym. Jeżeli na przykład niektórzy z Was mają ochotę założyć własną działalność gospodarczą, to też jak najbardziej, zamiast na przykład pracować na dwa etaty, zastanawiacie się, czy nie otworzyć czegoś swojego, te karty pokazują, że ewidentnie właśnie należy odejść od tego dodatkowego drugiego źródła dochodu i żeby wybrać coś stabilnego. A jeżeli chodzi na przykład o temat osób, które są stanu wolnego, te karty też mogą mówić o takiej sytuacji, w których na przykład cały czas macie do wyboru jakichś dwóch takich kandydatów. Te karty też pokazują, że Wy kończycie już z tym takim zastanawianiem się i wybieracie kogoś jedynego, konkretnego. I też karty mogą mówić o takiej sytuacji, w której na przykład poznajecie jakiegoś takiego mężczyznę do stałego, konkretnego już związku. To teraz sprawdzimy skorpiony. Zobaczymy, jaki dla Was będzie ten przyszły tydzień. Skorpion, tydzień do 26 lutego. Skorpion, tydzień do 26 lutego. Co się może wydarzyć u osób spod znaku Skorpiona? <clears throat> No tutaj karty pokazują ewidentnie jakieś kwestie uczuciowe. Prawdopodobnie w Waszym otoczeniu jest jakiś lovelas, ktoś, kto Wam tutaj zawraca głowę, tylko ta osoba jest kimś takim bardzo, no nie powiedziałabym nieuczciwym, ale nie do końca jest fair w stosunku do Was. Nie wszystkie jej zagrania są, no, że tak powiem, poprawne. Tutaj może dojść do jakiegoś takiego podstępu. Przez tę akurat sytuację może dojść do jakiejś kłótni, do jakiegoś nieporozumienia, do jakiegoś sporu. Tutaj karty też pokazują, że możecie właśnie poczuć się na przykład wykorzystani, możecie poczuć, że ktoś zachował się w stosunku do Was nie fair i z tego właśnie względu może tutaj między Wami wystąpić jakaś kłótnia. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, tutaj też uważajcie, kogo tak naprawdę w przyszłym tygodniu poznacie, z tego względu, że karta Rycerza Kielichów oznacza osobę, która bardzo szybko może się zakochać, ale równie szybko może się odkochać i poczyniania tej osoby mogą być przez Was akurat odebrane jako coś takiego, co się nie do końca zgadza, jeżeli chodzi o Wasze postrzeganie na przykład takich sprawiedliwych, jakichś takich kulturalnych zachowań, bo tutaj karta siódemki mieczy ewidentnie pokazuje, że ta osoba może zachować się dość podstępnie, cwanie w stosunku do Was. To teraz strzelce. Sprawdzimy <clears throat> osoby spod znaku strzelca. Strzelec, co się może wydarzyć do 26 lutego? Strzelec, co się może wydarzyć do 26 lutego u osób spod znaku strzelca? Strzelec, tydzień do 26 lutego. Co się może wydarzyć? Jaki będzie ten tydzień? No tutaj karty pokazują, że w przyszłym tygodniu możecie mieć do czynienia z mężczyzną, którego już znacie. To może być wasz jakiś dawny partner, jakiś przyjaciel. Przez tą osobę mogą czekać Was jakieś większe wydatki. Przez nieuczciwe zachowanie tej osoby, być może przez jakieś nałogi. Karta diabła pokazuje, że ta osoba cały czas ma w pewien sposób na Was jakiś wpływ, jest kimś takim bardzo toksycznym. I tutaj karty też mogą mówić na przykład o takiej sytuacji, że ten człowiek może Was poprosić o pieniądze. Może w pewien sposób na przykład wpływać na Wasze właśnie kwestie materialne, może coś od Was wyciągnąć. A tak więc tutaj uważajcie, szczególnie jeżeli jesteście kobietami, które niedawno zakończyły jakiś związek, cały czas być może jeszcze coś czujecie do tego mężczyzny, a tutaj uważajcie właśnie na jakieś <clears throat> prośby związane właśnie z pożyczkami, jakimiś takimi zastawami, z tego względu, że tutaj no, dość nieuczciwe zagranie może być ze strony tego mężczyzny. A jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to też uważajcie na to, kogo poznajecie, bo to możecie poznać bardzo atrakcyjnego mężczyznę, ale bardzo toksycznego. A karty też mogą mówić tutaj właśnie o na przykład zadłużeniu się, jeżeli chodzi właśnie o jakiegoś rodzaju używki. Tak więc też no, uważajcie szczególnie na kwestie finansowe, na to, żeby też nie podpisywać jakichś niefajnych dokumentów. Wszystko dokładnie czytajcie. To teraz koziorożce. Zobaczymy, czego mogą się spodziewać koziorożce. Koziorożec, tydzień do 26 lutego. Co się może wydarzyć u osób spod znaku koziorożca? Koziorożec, tydzień do 26 lutego. Co się może wydarzyć?
No tutaj karty pokazują, że na początku możecie przybrać taką postawę bardzo anty, jeżeli chodzi o Wasze otoczenie. Możecie bronić się przed tym, co przychodzi do Was z zewnątrz, ale mimo wszystko no, te karty pokazują, że ten tydzień koziorożec ma szansę bardzo dobrze wykorzystać. Macie szansę wejść w coś zupełnie nowego, coś, co nagle rusza z kopyta. Mogą być jakieś sytuacje, na przykład jeżeli macie jakiegoś partnera, że zechcecie na przykład wspólnie wreszcie zacząć coś tworzyć. Być może będzie jakaś wspólna inwestycja, wspólna nawet budowa domu, że wreszcie coś ruszy, mimo iż na początku być może mieliście wrażenie, że non-stop coś Wam wyskakuje i nie wszystko idzie po Waszej myśli. No tutaj ewidentnie karty pokazują, że wszystko się odwróci. Może też Was na przykład czekać jakiś taki wspólny wyjazd, mimo iż właśnie początek tego tygodnia może być dla Was czymś takim bardzo ciężkim, lub też po prostu karty pokazują, że jeżeli będziecie bronić tego, w co tak naprawdę wierzycie, to jak najbardziej to coś nowego, co tutaj kryje się pod kartą czwórki buław, ma szansę wreszcie nabrać takiego rozpędu i wreszcie ma szansę ruszyć z kopyta. To teraz wodniki. Zobaczymy, co tutaj karty pokażą u osób spod znaku wodnika. Wodnik, tydzień do 26 lutego. Co się może wydarzyć? Wodnik, tydzień do 26 lutego. Co się może wydarzyć u osób spod znaku wodnika? <clears throat> No tutaj karty pokazują jakieś kwestie powiązane z cierpliwością. <clears throat> Że to, czego tak naprawdę oczekujecie, na to musicie trochę poczekać. Karty też pokazują jakieś kwestie, że będziecie czuli, że w danym temacie nic nie jesteście w stanie zrobić, że tak jakby nie ma wyjścia z danej sytuacji, aż tu nagle ktoś może do Was wyciągnąć pomocną dłoń. Jeżeli na przykład staracie się o jakąś zapomogę, jakieś wsparcie finansowe, to karty ewidentnie pokazują, że być może trzeba zmienić strukturę myślenia, działania, trzeba ewidentnie troszeczkę poczekać, wykazać się tą cierpliwością i macie szansę właśnie otrzymać to, o co prosicie. Tylko to nie przyjdzie tak szybko, nie tak szybko, jak Wy się tego spodziewacie, mimo iż na przykład myślicie, że w tej sytuacji już nie ma żadnego wyjścia. No tutaj ewidentnie mam wrażenie, że końcówka tego tygodnia może Was bardzo pozytywnie zaskoczyć. A to teraz jeszcze tylko i wyłącznie osoby spod znaku ryb.
Sprawdzimy, jaki dla Was może być ten tydzień. Ryby, tydzień do 26 lutego. Co się może wydarzyć u osób spod znaku ryb? Ryby, tydzień do 26 lutego. Co się może wydarzyć? Ryby, tydzień do 26 lutego. Co się może wydarzyć? Ryby, tydzień do 26 lutego. <clears throat> No tutaj ryby ewidentnie mogą bardzo ciężko zacząć ten przyszły tydzień. Coś może być ponad Wasze siły, ponad Wasze możliwości. Możliwe jest jakieś ogólne takie załamanie, opadnięcie sił. Tak jakbyście chcieli pójść w jakimś innym kierunku. Chcielibyście, a czy bardziej może macie dość tego, co Was aktualnie tutaj wszystko otacza. Macie dość tego, czym aktualnie tkwicie. Marzycie o czymś całkowicie innym, ale tak naprawdę nie jesteście w stanie tego dostrzec. Coś, czego Wy tak naprawdę potrzebujecie aktualnie, jest bliżej niż Wam się wydaje. Może być taka sytuacja, że Wy też tak naprawdę odwracacie od tego wzrok, udajecie, że tego nie ma. Tutaj, jak widzicie, są same karty przedstawiające jakąś postać w różnych sytuacjach. Tak więc tutaj bardziej karty pokazują Wasze nastawienie w tym przyszłym tygodniu. To, jak Wy będziecie się zachowywać. Że może być trudno, niby chcecie zmienić Waszą sytuację, ale tak naprawdę nie jesteście w stanie zauważyć wyjścia z tej sytuacji. Być może też odwracacie głowę od tych innych możliwości, mimo iż tak naprawdę chcecie podążać już w całkowicie innym kierunku. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o rozkład na ten najbliższy tydzień. Oczywiście wszystkim życzę bardzo udanego tygodnia i zapraszam Was na inne moje filmy. Pa, pa!